Aby nie było, że tylko kuchnia arabska, daktyle, jakieś tam harisy, to gochujang. Nie czytajcie tego w translacji takiej literowej na język polski. Gochujang jest bardzo dobrym wyrazem. Zostańmy przy tym. Ta pasta nie jest tak naprawdę ostra, taka troszkę mączna. Na pewno to nie jest suplement czy tam zastępstwo harisy. Nie, nie, absolutnie nie. Zupełnie inne zastosowanie. Natomiast bardzo polecam kuchnię wietnamską. Jest fantastyczna i do tego bardzo fajna również jest kuchnia koreańska. Polecam, jeżeli macie gdzieś w okolicy knajpę jedną albo drugą. W Warszawie jest dobra restauracja, bar koreański w dwóch punktach. Jest super knajpa wietnamska w centrum Łodzi. Właściwie to bar taki nieduży, z sympatyczną obsługą. Jeżeli możecie, to poszukajcie i u Was, skorzystajcie, może się przekonacie. Oczywiście nie musimy ograniczać się do kupnych rzeczy. Proszę bardzo, własnej produkcji ogóreczki. A co? Kiszonki konserwowe, wszelkie. Nie trzeba tylko kupować w plastiku, ale proszę bardzo, to jest kimchi. A taki dodatek do potraw kuchni koreańskiej. To jest akurat kimchi w wersji na ostro, znaczy tak delikatnie na ostro, tak żeby tylko zaznaczyć smak. Bardzo ciekawa rzecz, ponieważ oni to jedzą do wszystkiego. Nie dość, że kiszonka, kiszonki podobno są zdrowe, to jeszcze tutaj jest oczywiście dodatek czosnku, <laughs> więc to jest kiszony czosnek. Zapach, jak to 2 tygodnie się przegryzie już i smak nie jest taki zły, ale znaczy no, to jest dobre po prostu, tak? To nie jest jakiś tam, to nie ma wielce zdecydowanego smaku i zapachu, który odstręcza. Ale to też ciekawostka, jak zdrowo jedzą, skoro codziennie do wielu rzeczy mają taki dodatek właśnie z kiszonek i czosnku.